W piątek dostaliśmy też coś, co w przyszłości może kiedyś prowadzić do bardzo dynamicznych flash crashy na rynku, słuchajcie. Awaria. Awaria, która sparaliżowała w piątek handel na giełdzie C M E, pokazała coś, o czym rynek woli nie myśleć, jakby nigdy nie mogło mieć miejsca. Globalna infrastruktura finansowa jest tak zintegrowana i tak uzależniona od kilku kluczowych dostawców, że zwykła usterka techniczna potrafi zachwiać wyceną bilionów dolarów, jeśli chodzi o instrumenty finansowe. C M E Group to najważniejsza giełda instrumentów pochodnych na świecie. E, miejsce, gdzie kształtują się ceny ropy, ceny złota, amerykańskich obligacji, indeksów takich jak S and P pięćset czy Nasdaq, a także ogromnej części rynku walutowego. Jeśli C M E się zatrzymuje, to przestaje działać centralny układ nerwowy tych wszystkich globalnych rynków. Tym razem powodem okazała się być awaria chłodzenia w centrum danych firmy Cyrus One w Chicago. I to może brzmi jak drobny problem infrastrukturalny, ale skutki tego problemu były ogromne. Przez wiele godzin nie aktualizowały się notowania kontraktów terminowych na większość klas aktywów. Nie dochodziły też tiki na E B S, jednym z głównych systemów handlu walutami. Brokerzy w Europie i Azji raportowali, że muszą wycofywać część produktów z obrotu, bo nie mają wiarygodnych cen. W praktyce rynek działał po omacku. Nie było jasne, ile w danej chwili kosztuje ropa, złoto, dolar czy obligacje skarbowe. W takich sytuacjach szybko okazuje się, jak krucha jest architektura współczesnego handlu. I gdy znika takie źródełko prawdy, czyli benchmarkowe ceny C M E, to cała reszta rynku przestaje działać płynnie. Brokerzy przestają wystawiać kwotowania, market makerzy wycofują się, a algorytmy, które w normalnych warunkach działają w milisekundach, natrafiają na brak danych i przechodzą w tryb defensywy. To środowisko naturalne i idealne dla gwałtownych i niekontrolowanych ruchów cenowych. Tym razem akurat takich nie było, bo rynek został uratowany przez kalendarz. Było to dzień po święcie Dziękczynienia, który tradycyjnie charakteryzuje się małą płynnością i małą aktywnością wśród inwestorów. W normalnych warunkach, gdyby tylko jeszcze doszedł do tego jakiś realny, faktyczny news, to tak długa przerwa w notowaniach C M E mogłaby wywołać klasyczny flash crash na rynku. A mechanizm tego byłby prosty. Jeśli nagle brakuje oficjalnych cen referencyjnych, to inwestorzy i algorytmy zaczynają opierać się na przybliżeniach, modelach, niepełnych danych. Każdy błąd w tych wyliczeniach, a będą ich tysiące albo miliony, szybko się multiplikuje, bo inne systemy działają w oparciu o te same nieaktualne informacje. I gdy rynek otwiera się wtedy ponownie, to ceny potrafią odjechać w obie strony. A zlecenia zabezpieczające uruchamiają wtedy lawinowe ruchy. Piątkowe wydarzenia są więc dobrym ostrzeżeniem. Przy coraz większej roli handlu algorytmicznego i wzroście uzależniania się od kilku dużych centrów danych, każdy techniczny zator może przerodzić się w szok płynnościowy. Tym razem skończyło się na chaosie w spokojny dzień, ale gdyby stało się to w środku tygodnia, przy pełnej aktywności rynku, z jakąś informacją makroekonomiczną, to historia mogłaby wyglądać dużo inaczej.